A przed Państwem wychodzi mister Bogdan siedem.
Dobra, siemanko wszystkim, w dzisiejszym odcinku będę nagrywał yy, podciąganie do drążku tak o, wiecie, nad wisem, yy, czy jakoś tak. I ten, jak wam będzie się podobało, to możecie zostawić lajka, yy, subka, kliknąć czerwonego, żeby był szary oraz jebnijcie dzwonka, żeby wam przyszło powiadomienie. Yy, to teraz tak, yy, czas zacząć podciąganie nad drążkiem. No patrzcie widzowie, lecimy. Pierwsza doskoczyć, jak wiecie. A, i też rozgrzewkę trzeba zrobić, zapomniałem przecież. No jak bez rozgrzewki? Rozgrzewkę też trzeba. O, takie, wiecie, powyginać się trochę. Pompeczki te, aby trzeba, ale mi się nie chce. Ach, ach, tak, wiecie, pu, pu. I można zaczynać, pół, pionka, lecimy. Nad wisem. To jest bardzo ciężkie ćwiczenie. Raz. I dwa, liczycie, liczcie ze mną. Trzy. Cztery, lecimy. Pięć. Osiem, patrzcie, kurwa. Dobra, dziesięć. Wystająco dużo. Jak, jak coś, to lajka, słupka, dzwonka. Jeszcze wam coś powiem. Chciałem podziękować moim nowym subskrybentom yy, Kamilowi oraz Piotrkowi, yy, Piotrek Szczukocki i tym ludziom, co tamtego yy, komentowali w komentarzach, czyli Reku, yy, moja siostra tam była, tylko nie pamiętam niku, i jeszcze ten, yy, Igor i X-Bomba. Także jak wam się podobało, to zostawcie lajka, już mówiłem, dobra. Na razie, cześć, elo.